Integracja poprzez sztukę. W taki sposób dzieci zdrowe poprzez kontakt z dziećmi niepełnosprawnymi mogły dowiedzieć się więcej na temat różnych schorzeń, na które chorują ich koledzy i koleżanki.
Nie powinniśmy bać się, nie powinniśmy się odwracać. Jeżeli spotkamy kogoś niepełnosprawnego, tłumaczyć dziecku, tak, co to jest, z czym to może się wiązać, e, bo zawsze nie wiadomo, kogo napotkamy na swojej drodze. Tak? Może to być kolega z klasy na wózku inwalidzkim w przyszłym roku szkolnym, a może to być koleżanka na podwórku, na przykład z jakimś autyzmem.
W rolę aktorów spektaklu wcielili się rodzice i nauczyciele ze szkoły podstawowej nr 356 w Warszawie, którzy sami zagrali dzieci.
Kiedy dzieci widzą e, inne dzieci, które mają jakąś niepełnosprawność, dociekają, dlaczego tak jest, e, czy to dziecko mm, jest inne niż e, e, ono właśnie.
I tu zaczyna się rola i rodzica, i szkoły, by odpowiedzieć na trudne pytania dziecka.
Jest taki samo jak ty, tylko czasami zachowuje się inaczej bądź ma trudności z czymś. Natomiast to nie znaczy, że y, trzeba krytykować albo trzeba pomagać takim dzieciom przede wszystkim. Ja jak patrzę na te, te dzieci, y, szczerze współczuję.
Gdy choruje ktoś z rodziny, całe życie podporządkowane jest tej osobie. Nieocenionym wsparciem dla rodziców jest również rodzeństwo chorego dziecka.
Wiem, że porażenie mózgowe to jest choroba niewyleczalna i jej się nie da po prostu wyleczyć, że ma bardzo dużo wad, z którymi się trochę gorzej żyje innym, innym osobom.
Ale ty pomagasz mu, żeby żyło mu się właśnie lepiej. Jak wyglądają wasze zabawy?
No mniej więcej właśnie zabawy samochodzikami, tam na materacu, na piłce.
W Polsce wiele form rozrywki organizowanych jest dla dzieci niepełnosprawnych w izolacji od dzieci zdrowych. Fundacja Ich Świat chce to zmienić.
Jedna dziewczynka tak fajnie, bardzo mądrze powiedziała, że ona zawsze dzieci niepełnosprawne widziała tylko na rysunkach, e, w książkach, w internecie, w telewizji. Nigdy w życiu ich nie widziała tak osobiście i nie mogła z nimi porozmawiać, ani ich dotknąć, ani przebywać obok nich. I po tym spotkaniu mówi, że proszę pani, ale Oskar wygląda tak samo jak ja.
Fajnie, że się urodziłam zdrowa, ale dla niektórych dzieci się urodziły chore, to tak przykro trochę.
Są takie same, tylko po prostu są niepełnosprawne i mają mie- mm, tak jakby takie same możliwości jak my, tylko że po prostu mm, na przykład niektóre z nich nie umią chodzić, my umiemy chodzić.
Często jednak nie doceniamy tych oczywistych plusów bycia zdrowym.
W ten sposób e, nie tylko się zintegrują, ale będą rozumiały tych niepełnosprawnych, a rodziny niepełnosprawnych i ich dzieci będą miały większą odwagę uczestniczyć w życiu lokalnym i społecznym.
Marzę, że jutro zamiast przyrody pójdziemy z całą klasą na lody.
O, dziękujemy!
Dziękujemy bardzo, było super, bardzo nam się podobało.
A oprócz walorów rozrywkowych to po prostu lekcja empatii, wyrozumiałości i zrozumienia. A Szatybełko, Superstacja.